Narożniku czerwonym Justyna Sroczyńska, Energetyka Lubin i w narożniku niebieskim Dorota Kawińska, Radomiak Radom. Walkę w ringu prowadzi Małgorzata Kiner.
Ty tego nie widzisz. Rzuca, on ręcznik jest rzucony już na ring. A ty jak już policzyłaś, dobra, to mówisz, poddanie przez sekundę. A już nie raz. No bo on wcześniej rzucił ręcznik. To te 2 sekundy to na pewno mocna sekunda. Już nie może być raz, bo krzywdzisz, bo on zawsze może powiedzieć, nie, ja rzuciłem ręcznik wcześniej. I ma rację. Musisz widzieć wszystkie
No tak, ale ona ma prawo nie widzieć, bo była tyłem, nie?
Nie, sędzia ma oczy z tyłu, z przodu, wszędzie ma. Tak, to pamiętaj. Dlatego miałeś do mnie przyjść. Ja do was mówię, jakbyś przyszła do mnie, to ja bym powiedział, poddanie przez sekundę. Teraz decyzja. Ale tak, ale tam wcześniej.
Trzeci pojedynek ćwierćfinałowy w kategorii do 75 kg. Justyna Sroczyńska, Energetyka Lubin i Dorota Kawińska, Radomiak Radom.
To ja powiedziałbym poddanie przez sekundę. Okej. Tylko mówię, bo to są takie
Ring wolny, runda pierwsza.
Posłuchaj, jeszcze jedno. Tu na przykład wielki w tamtej walce absolutnie ciebie nie podchwycono, nie było do ciebie nacisku. Przykręciłaś za Szczecina. I tu jest układ. I ty masz piątkę, a tamty mają wykrzyknikiem, tego wyrobu jeszcze nie wystarczy. Ale absolutnie miałeś rację. W ogóle i to ja dyskusji nie. Bo do ciebie nie tego, bo wiadomo, że to nie. A tu jest jedynie kurwa to ale nie ma o czym, to jest stan. I to sobie nie, bo nie wpuszczamy coś takiego. To już nieważne, jutro będzie. No właśnie. Jutro będzie. Sądzie liczy. Tak. Ale ręcznik już jeszcze nie liczyłeś.
I kolejna walka w kategorii do 75 kg zakończona przed czasem. Sekundant zawodniczki z Radomia, Doroty Kawińskiej, postanowił poddać pięściarkę Radomiaka. Za chwilę oficjalny werdykt. Trzecia walka ćwierćfinałowa w kategorii do 75 kg, a w kolejnym pojedynku zobaczymy Katarzynę Cichosz, Hetman Białystok i Agatę Gołaś, Boks Poznań.
Walkę w ringu poprowadzi Maria Bartkowiak, punktują Barbara Sańko, Ewelina Ewa Walczak i Tomasz Majcher, sędziowie czasowi Monika Antonik i Jacek Konował. Będzie to przedostatni pojedynek drugiej serii ćwierćfinałowej 13. Mistrzostw Polski Kobiet w boksie, a zarazem ostatnia walka ćwierćfinałowa w kategorii do 75 kg. Pierwsza runda, tak? Tutaj była.
Poddanie będzie pierwsze, tak.
Pierwsza runda. Tak, to wystarczy, fajnie.
Poddanie zawodniczki przez sekundanta.
Walkę w kategorii do 75 kg przez poddanie rywalki przez sekundanta już w pierwszej rundzie wygrała Justyna Sroczyńska, Energetyka Lubin. Przed nami ostatni pojedynek ćwierćfinałowy w kategorii do 75 kg w narożniku czerwonym. Zobaczymy.